Serdecznie witam wszystkich zebranych gości. Szczególnie miło mi przywitać uczestników miasta Schwedt, którzy dzisiaj świętują z nami trzydziestolecie współpracy między naszymi gminami. Szczególnie serdecznie witam zastępcę burmistrza miasta Schwedt, pana Silvio Moritza. To jest człowiek, który jest takim naszym łącznikiem między panią burmistrz i miastem Schwedt. Człowiek o wielu umiejętnościach i wielu chęciach. Dzisiejszy dzień, jak i jutrzejszy, organizujemy wspólnie z miastem Schwedt, korzystając z projektu Pomeranii, ale też korzystamy również z dobrych ich dobrej współpracy, dobrych ich podpowiedzi i dzięki temu ta impreza dzisiejsza i jutrzejsza będą, gości, będą takim miejscem spotkań zarówno polskich mieszkańców, mieszkańców Chojny, ale też i mieszkańców Schwedt, ale i także mieszkańców Niemiec. Szczególnie serdecznie witam wszystkich mieszkańców zarówno Chojny, Schwedt, ale również szczególnie witam naszych tutaj mieszkańców gminy Murafa z Ukrainy, którzy z nami współpracują i chcą uczestniczyć w dniach integracji, w dniach trzydziestolecia współpracy i siedemset osiemdziesięciolecia naszego miasta. Jak ważne dla nas jest to święto, niech świadczy obecność również na scenie ze mną mojego współpracownika, zastępcy pana Łukasza Podleśnego, ale też przewodniczącego Rady Bartosza Michno, ale też i radnych, którzy stoją tutaj na, już na placu i również będą serdecznie witać gości, gościć, ale także też służyć pomocą. Wszystkiego dobrego. Bawcie się dobrze. Mam nadzieję, że będziecie wspominać te dni, okrągłe nasze rocznice, trzydziestolecie współpracy z miastem Schwedt, siedemset osiemdziesięciolecie miasta Chojna, ale także y, y, będziemy, będziemy się cieszyć z waszej obecności w Kościele Mariackim, kiedy będziemy obchodzić również kolejne dni integracji z mieszkańcami Hanoweru, Schwedt i innych części Niemiec. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia na koniec dni i posłuchamy, czy wam się to naprawdę podobało.
Meine Damen und Herren, Anlass